Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i chyba już ostatnim filmie z tej budowy. Dzisiaj czeka mnie nietypowe zadanie, bo będę wykonywał zabudowę pod telewizor, za telewizor, no zwał jak zwał, generalnie chodzi o coś takiego, co mamy tutaj na wizualizacjach. To jest ta czarna zabudowa, którą tutaj widzicie. Ona będzie znajdowała się na ścianie, która znajduje się tutaj. Tutaj widzicie komin, do kominka, który przed chwilą widzieliście i na tej ścianie ma być ta zabudowa. Początkowo miała być ona wykonana z jakiejś płyty meblowej, ale jednak inwestor uznał, że lepiej będzie to wyglądało, jeżeli zrobimy to z karton gipsów, pomalujemy, no i tak po prostu takie ma życzenie. Tak ona wygląda mniej więcej od frontu, a tak wygląda gdzieś tam od boku. Także tak to się wszystko, moi drodzy, prezentuje. No i teraz zobaczcie, tutaj tak naprawdę nie mamy na to projektów i muszę coś sobie wykombinować zarówno z wykonaniem tej zabudowy, jak i wymiarami. A jeżeli chodzi o wymiary, to metodą prób i błędów żeśmy z inwestorem po prostu tu przymierzali płyty wyżej, niżej i doszliśmy do wniosku, że ma mieć ona szerokość 120 cm i kończyć się mniej więcej tutaj, gdzie mamy tą kreskę zaznaczoną, czyli jakieś 5 cm przed tymi wyłącznikami. To są chyba wyłączniki od rolet albo od oświetlenia na zewnątrz, nieważne zresztą. I teraz tak, jeżeli chodzi o szerokość, tak jak mówiłem, 120 cm, od podłogi ma ona się zaczynać na wysokości 60 cm, czyli wejdzie sobie RTV-ka, która ma 40-50 cm, będzie jeszcze trochę luzu i dopiero zabudowa. Także tak to, moi drodzy, będzie wyglądało. Zabudowa będzie oczywiście podświetlona LEDami. Tutaj mamy przewód do LEDów, trzeba też jakoś ulokować go w jakimś tam sensownym miejscu. No i tyle, cała filozofia. Mam nadzieję, że materiał będzie się podobał, dlatego, bo powiem szczerze, że jeszcze takiej zabudowy tutaj nie pokazywałem na kanale, a jest to w sumie dosyć nietypowy temat. Myślę, że jakimś tanim kosztem, jeżeli ktoś, oczywiście komuś się podobają takie rzeczy, jeżeli ktoś potrafi takie rzeczy robić, tanim kosztem można sobie fajny element dekoracyjny zrobić w salonie. Także zapraszam na materiał. Na początek oczywiście projekty od pana Krzysztofa, no bo od tego powinniśmy generalnie zacząć. Tutaj mamy ścianę, tutaj mamy podłogę. Zabudowa będzie wyglądała w ten sposób, że nakręcę sobie tutaj kawałek płyty, po wcześniejszym oczywiście zamocowaniu profila przyściennego. Następnie dodam przyścienny tutaj, tutaj i dwie płyty, które będą mniej więcej w tym miejscu. Czyli tutaj potrzebuję cofnąć się od tej szerokości 120 cm, tak żeby te LEDy po prostu miały gdzie świecić. LEDy w moim zamyśle powinny być zamocowane tutaj, żeby oświetlały nam ładnie tą ścianę. Czyli tak mi się wydaje, że tu chyba się cofnę o 10 cm.
Szerokość tego wydaje mi się, że na dwa przyścienne, czyli około 6 cm spokojnie powinna wystarczyć. To oczywiście wszystko będzie ładnie wyszpachlowane, przygotowane pod malowanie, także raczej filozofii tu nie ma. Gdzieś po kolei wrzucę tu jakiś profil CD, żeby to wzmocnić, no bo oczywiście też będzie tutaj wisiał telewizor, to nie może się na samych płytach tylko trzymać. Biorę się za rozmierzanie i jedziemy z tematem. No i dobra, od tych 60 cm, które mam zaznaczone, muszę się cofnąć 10 cm na wnękę oraz 1,5 cm na grubość płyty. Tak? Płyta ma 1,2, przyjmijmy, że to będzie 1,5 cm i ten sam numer, czyli tu muszę sobie strzelić laserem i ten sam numer robię u góry. Tak, mam zaznaczone 120, czyli 10 cm plus 1,5, 11,5 cm mniej więcej. Tutaj strzelam laserkiem. No, na tynku cementowym to się słabo zaznacza. Jeżeli chodzi o długość zabudowy, to tutaj mamy 152 cm, czyli po prostu 12 cm mniej więcej się cofnąłem od tego miejsca. No i tak to, moi drodzy, będzie wyglądało. Czyli muszę teraz sobie podocinać profile przyścienne albo UD, jeżeli ktoś woli precyzyjnie. Zamocowałem sobie wstępnie profile, ale słuchajcie, dla pewności jeszcze je dowiercę tutaj specjalnymi kołkami, żeby to wszystko się jakoś trzymało, tak? No bo pamiętajmy, że tutaj będzie ciężar karton gipsu, ciężar telewizora i tak dalej, także trochę masy tutaj będzie. Warto się zabezpieczyć.
No i dobra, słuchajcie, doszedłem do pewnego momentu, w którym już będę zatykał front. I teraz tak, tutaj trzeba pamiętać, żeby takie rzeczy od razu mierzyć. <laughs> Mi się przypomniało w ostatniej chwili tak naprawdę, bo później trafić, wycelować w ten otwór no, jest dosyć ciężko. I tak jak widzicie, tutaj też od razu sobie wkleiłem Amerykany, po to, żeby później już tutaj nie babrać się gdzieś tam za tą płytą. Wkleiłem sobie też narożniczki perforowane z jednej, z drugiej strony. To też powiedzmy, że takie w Q1 może już zostać. I tyle. Zaczynam sobie płytowanie. Pierwsza warstwa płyty będzie na tym profilu, następnie łączenie będzie tutaj i tutaj kawałek. Druga warstwa, zacznę sobie 40, 120, no i tu już polecę końcówką. Laser mam rozstawiony na wysokości 120 cm, także będę płytę, którą mam podocinaną, już sobie ustawiał do lasera, tak żeby nic nie heblować, nic nie ciąć, nie szlifować. Wszystko jest docięte na wymiar.
Szybki rzut oka, jak prezentuje się zabudowa przed szpachlowaniem. Tak jak widzicie, tutaj również do profili tych obrysowych się przykręciłem, żeby to wszystko było w miarę sztywne. No i teraz biorę się powoli za szpachlowanie. Tutaj z jednej strony wkleiłem taft tape'a, niestety tu <laughs> na drugą stronę brakło mi taśmy. Nie mam, także tutaj ten, kto będzie robił gładzie, sobie ewentualnie dołoży albo też nie dołoży. To już w jego gestii jest. Ja obsadzę jeszcze tutaj narożniki i wyszpachluję łączenia, tak żeby to skończyć, można powiedzieć, w Q1. I teraz tak, jeżeli chodzi o narożniki, to plan, moi drodzy, jest taki. Tutaj specjalnie dlatego zrobiłem podwójne płytowanie, żeby nałożyć jeden narożnik na drugi i żeby to wszystko ładnie wyszpachlować. Tak więc plan jest taki, żeby to w ten sposób wykonać. Prawdopodobnie zrobię to w ten sposób, że tutaj przystrzelę sobie takerkiem z jednej, z drugiej strony, to wszystko ładnie poszpachluję. Tył, jak mi się uda dzisiaj poszpachlować, to poszpachluję, jak nie, no to też ewentualnie zostanie dla pana gipsiarza. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, docinam, obsadzam narożniki i powoli kończę tą zabudowę.
No i mamy to, moi drodzy. Na koniec tak to wyszło. Oczywiście tutaj, tak jak mówiłem, tyłu nie poszpachlowałem. Tak jak widzicie tutaj ten narożnik jest widoczny, dlatego, bo po prostu nie chciałem tutaj namieszać za bardzo. To teraz jak wyschnie, trzeba sobie poobtrącać i dopiero wyszpachlować. Przy szpachlowaniu takich rzeczy, generalnie jeżeli szpachlujemy tył, bok, górę i tak dalej, ten gips z jednej strony na drugą się przewala, zlepia się i później podczas skrobania wyłupujemy kawałki tutaj masy z miejsc, których byśmy nie chcieli, żeby to było wyłupane. Tak więc tak to wygląda. Oczami wyobraźni możecie sobie wyobrazić pomalowaną na czarno tą zabudowę na tle jakiejś białej ściany, kominek. Także taka tutaj akurat propozycja przez projektanta została wysunięta i tak też zrobiliśmy. Słuchajcie, na koniec, moi drodzy, kilka słów jeszcze takich na temat partnera odcinka dzisiejszego. Jest to tradycyjnie już firma rawlplug, która wspiera mnie swoimi narzędziami i też w opisie będziecie mieli linki do tych narzędzi, którymi dzisiaj pracowałem. No, zwłaszcza tutaj pewnie rzuciła Wam się w oczy wkrętareczka do GK, bo już też komentowaliście i na rolkach, i gdzieś tam na dłuższych filmach, że bardzo fajna. Może zrobię o niej osobny materiał. Tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska w kolejnych filmach i nie zapomnijcie rozwinąć opisu. Bajo!